inflacja sięgnęłaby szczytu Giewontu, a może i rys. Rysów. Rysów czy rys? Rysów. Rysy. No, wycofuję się z tego. Szczytu Giewontu.
Witam wszystkich serdecznie w noworocznym odcinku. Dzisiaj powiemy sobie o tematyce związanej ściśle z polską gospodarką. Na początku będzie no pytanie: Giewont, Rysy czy może i Rysy, czyli to, co widzieliśmy w krótkiej wstawce, takim trailerze, co pokazałem, wypowiedź Adama Glapińskiego. I jeśli chodzi tak na serio, no to stopy procentowe zostają bez zmian, inflacja spada i ogólnie jesteśmy światową potęgą gospodarczą. Zobaczcie, jak wypowiada się na ten temat prezes Adam Glapiński, jak wyglądają decyzje ostatnie Rady Polityki Pieniężnej i jaki mamy harmonogram najbliższych posiedzeń. W tle oczywiście będzie też drugi temat, drugi temat, który szeroko komentowany w mediach jest w ostatnim czasie, czyli afera paliwowa i w tle Orlen Obajtek, który tłumaczy się z zawyżania cen paliw w ostatnim czasie. Jak wiecie, bardzo mocno e, szeroko komentowana decyzja w mediach, mleko chyba się wylało i czy kozłem ofiarnym zostanie Obajtek, czy zostanie poświęcony przez rząd? To pytanie zadano Mateuszowi Morawieckiemu. Zobaczcie, jak odpowiedział i zobaczcie, jak tłumaczy się prezes Orlenu Daniel Obajtek. Gotowi na nowy odcinek? Jeśli tak, startujemy! I zanim przejdziemy sobie do pierwszego tematu, czyli tematu dotyczącego chyba każdego z nas, bo o inflacji, o stopach procentowych, czyli zarówno dla tych z Was, co oszczędzają, jak i tutaj nie oszczędzają, a mają kredyty i te stopy, jak wiecie, w ostatnim czasie nam rosły. Przejdźmy do, dosłownie do krótkich ogłoszeń związanych z kanałem YouTube Świadome Inwestowanie. Jeśli oglądacie być może ten odcinek po raz pierwszy, po raz pierwszy tutaj jesteście na tym kanale, rozmawiamy tutaj prostym językiem o świecie finansów, światowych gospodarkach, czy też rynku kryptowalut. Jeśli Ciebie czy Was ta tematyka interesuje i odcinek wniesie realną wartość w Wasze życie, nie zapomnijcie proszę o formie wsparcia w postaci łapki w górę, czy też kliknięcia subskrypcji, dzięki czemu będziecie na bieżąco z nowościami, jakie dodaję na tym kanale, z myślą oczywiście o Was. Jeśli szukacie dla siebie odpowiedniej giełdy kryptowalutowej, czy też domu maklerskiego, bo dopiero zaczynacie przygodę z rynkiem akcji, czy też kryptowalut, w prawym górnym rogu na kanale YouTube znajdziecie linki do giełd, z których sam korzystam i które oczywiście mogę Wam sam polecić. To samo Misja Ambasador, jeśli chcecie mnie wesprzeć jako małego twórcę, który stara się dawać dla Was dużą wartość, szczegóły znajdziecie w opisie. Jeśli akceptujecie wszystkie warunki, łapa w górę i lecimy już z pierwszym tematem.
I na samym początku inflacja czy dobije do dwudziestu procent? Myślę, że część z Was może się zastanawiać, na pewno część ekonomistów w Polsce zastanawia się nad tym, czy Adam Glapiński uchroni nas przed inflacją na poziomie dwudziestu procent, a jakie są działania ostatnio Rady Polityki Pieniężnej na samym początku i jak się wypowiada sam Adam Glapiński o polityce, posłuchajcie proszę w takim krótkim materiale.
Polski cud gospodarczy. Ośmielam Państwa do używania tego określenia. Wbrew tej jakiejś szaleńczej propagandzie i czarnowictwu, które się w części mediów przelewa. Nie będę mówił, co to są za media, no ale to nie są media z polskim kapitałem, oczywiście. Więc to jest to skrzywienie jakby obrazu.
Skrzywienie obrazu polskich mediów, Adam Glapiński, jesteśmy potęgą gospodarczą, nie bójmy się tego mówić. A jeśli chodzi tak serio, Rada Polityki Pieniężnej kolejny raz nie podniosła stóp procentowych. Prezes Adam Glapiński tłumaczy się z decyzji, że no nie podnosimy stóp procentowych. Widzimy wcześniejsze dzia- działania, które donoszą, że gospodarka po- polska dobrze reaguje. Nawet Rada Polityki Pieniężnej pokusiła się o taki wskaźnik. Inflacja w wybranych gospodarkach europejskich. Zobaczcie, Polska przecież jest bardzo, bardzo wysoko, ale chyba nie o taką chlubę nam chodziło. Zobaczcie, Węgry, Łotwa, Estonia, Litwa i zaraz Polska z jedną z najwyższych inflacji w strefie euro. No to chyba nie o to, panie Adamie Glapiński, nam chodzi. Jak widzicie, poziom stóp procentowych zostaje na poziomie sześć przecinek siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, który jest adekwatny do obecnej sytuacji i oczywiście prezes Rady Polityki Pieniężnej podkreśla, że to nie oznacza, że kończymy cykl podwyżek stóp procentowych. Czekamy na ten styczeń i luty i ogólnie na wszystkie rzeczy związane z odczytami gospodarczymi. Tak, tutaj prezes Adam Glapiński tutaj przekazuje informację, że cały czas mamy nadzieję, że styczeń i luty nie będzie taki zły, ale jednak wszystko wskazuje na to, że będzie inflacja wyższa. Mam nadzieję, że to nie będzie dwadzieścia procent. Tak, przekazuje takie informacje Adam Glapiński. Stopy procentowe w Polsce możecie zobaczyć, zostają w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Tak, witamy bez zmian. Tak wygląda stopa procentowa. Stopy procentowe jeszcze w grudniu możecie zobaczyć na takich samych poziomach. No właśnie, a jak wygląda inflacja w Polsce? No tak wyglądała wcześniej. Pierwszy spadek mieliśmy jeszcze tutaj w listopadzie siedemnaście przecinek pięć względem wcześniejszego miesiąca siedemnaście przecinek dziewięć, a jeśli chodzi o najnowszy odczyt w styczniu, to około piątego stycznia mieliśmy taki odczyt inflacyjny. Jak widzicie, inflacja na poziomie szesnaście przecinek sześć procent rok do roku. Według danych G U S inflacja cen konsumpcyjnych w Polsce wyniosła właśnie te szesnaście przecinek sześć procent. W ujęciu rocznym odczyt był niższy niż w listopadzie, który był siedemnaście i pół procent, co wam pokazywałem przed chwilą, a poniżej możecie zobaczyć jeszcze na takiej lepszej tabelce Tutaj, o właśnie tą, jak wyglądał odczyt inflacyjny, jak wygląda sytuacja ekonomiczna w Polsce od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Zobaczcie, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego, gdzie mieliśmy inflację w okolicach dwudziestu procent. Od tego okresu nie mieliśmy tak wysokiej inflacji w Polsce, czyli jak widzicie od ostatnich około dwudziestu pięciu lat. No to nie wiem, czy to jest chluba i czy tym możemy się chwalić, panie Adamie Glapiński, ale prezes, yy, prezes Rady Polityki Pieniężnej tak tutaj to określa, że jest dobrze i nie ma czego się obawiać, a wszyscy, co tutaj sieją tą propagandę, to nie są polskie media z polskim kapitałem i taka jest narracja naszego orła Adama Glapińskiego. Dalej posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, styczeń już za nami, w lutym, siódmy, ósmy lutego posiedzenie i dalej możecie zobaczyć marzec to samo, w kwietniu, czwarty, piąty kwietnia, dziewiąty, dziesiąty maja, czerwiec, piąty, szósty lipiec, piąty, szósty sierpień, dwudziesty pierwszy sierpnia posiedzenie niedecyzyjne, to widzicie, wrzesień, piąty, szósty września, październik, trzeci, czwarty, listopad, siódmy, ósmy i grudzień, piąty, szósty. Powyższe terminy posiedzeń mogą ulec zmianie, ale wówczas informacja na ten temat powinna zostać podana do publicznej wiadomości. Tak wygląda sytuacja związana sto-, ze stopami procentowymi i inflacją w Polsce. Dajcie znać, jak wy się na to zaopatrujecie, jakie jest wasze zdanie odnośnie narracji prezesa Rady Polityki Pieniężnej. I pora na temat numer dwa w Polsce, szeroko komentowany w mediach, dużo na TikToku, dużo na YouTubie i ja też postanowiłem dla was skomentować krótko afera paliwowa w tle Orlen i oczywiście tłumaczenie się prezesa Orlenu Daniela Obajtka, jak on widzi tutaj te ceny paliw, które bardzo mocno rosły. Jak mówiłem wielokrotnie, zamieszczę dla was tutaj grafikę. Cena ropy przez ostatnie pół roku, sprawdziłem specjalnie dla was, spadała. Cena dolara też w ostatnie pół roku nie zachowywała się cały czas tak mocno, a cena na stacjach paliw nam rosła albo stała w miejscu. E, oczywiście też taka krótka grafika zabawna też zostanie dorzucona, być może widzicie ją teraz, być może widzieliście ją na samym początku, dotycząca właśnie całej sytuacji, całego zamieszania z Orlenem, ponieważ kapnęli się ludzie, kapnęli się dziennikarze i nie udało się, e, miał tutaj plan, e, być może Daniel Obajtek wyjść na bohatera, ponieważ jak wiecie w tym momencie ceny paliw po tym podatku V A T nie wzrosły, nie uległy zmianie, a nawet gdzieniegdzie spadły, więc większość ludzi zas-, zaczęła się zastanawiać, skoro wchodzi podatek V A T, skoro te ceny są tutaj objęte tym podatkiem V A T, no to przecież naturalnie, że te ceny paliw powinny nam iść w górę. Okazało się, że nie poszły w górę, dlatego że wcześniej te ceny paliw były na tyle zawyżane, że oczywiście P K O Orlen bardzo dużo na tym zarabiał, ale nie sam Orlen, co zaraz tutaj pokażę wam krótki materiał, Oczywiście nie reklamuję tej osoby, nie reklamuję tej osoby, nie współpracuję z nią, żeby wszystko było jasne. Ja tylko tutaj pokazuję wam krótki materiał, ponieważ sam zgadzam się z tym materiałem.
Prawie każdy jest grubo w błędzie, jeśli chodzi o aferę z cenami paliw w Orlenie. Mam na to pięć dowodów. Po pierwsze, pierwszego stycznia przywrócono dwudziestotrzyprocentową stawkę V A T na paliwa, a Orlen w Sylwestra obniżył jego cenę netto prawie o złotówkę, czyli tyle, ile wzrósł podatek V A T. Tak może robić tylko monopolista. Po drugie, zawyżona przez miesiące cena netto przez Orlen oznaczała dla koncernu gigantyczne nadmiarowe zyski, na które składaliśmy się wszyscy. Ty i ja, czyli byliśmy okradani w białych rękawiczkach. Po trzecie, myli się ten, kto uważa, że złodziejem tutaj mógł być sam Orlen. On był tylko pośrednikiem i wykonawcą. Chcesz wiedzieć, kto był sprawcą? To zastanów się, do kogo finalnie trafią te pieniądze. Po czwarte, część tych zysków Orlen wpłaci do budżetu państwa jako podatek dochodowy, reszta zasili ten budżet po wypłacie dywidendy przez koncern. Widzisz sam, do kogo trafią te pieniądze. Do budżetu, czyli do naszych rządzących. Po piąte, jeśli myślisz, że sprawę naprawią kary od U O K I K, to też jesteś w błędzie, bo kary te Orlen i tak przerzuci na nas w cenie paliw, a one same trafią do budżetu państwa, czyli wiesz do kogo. Prawie każdy jest grubo w
To myślę, że wydaje, że krótki materiał pokazujący tak na dobrą sprawę sytuację, ten kto będzie czerpał y, y, z tego całego zamieszania, jak wiecie, będą to rządzący, którzy po prostu ściągną haracz, którzy po prostu jeszcze docisną Orlen, którzy po prostu będą mogli finansować jakieś głupie, obietnicze programy socjalne i masa rzeczy, które są nieudolne polityki. I czy Daniel Obajtek stanie się kozłem ofiarnym i jak Mateusz Morawiecki odpowiedział na pytanie, czy Obajtek straci stanowisko, posłuchajcie.
Pan redaktor.
Rafał Potocki, T V P Info. Panie premierze, Cezary Tomczyk z Platformy Obywatelskiej dzisiaj powiedział, że w poniedziałek złoży na pana ręce wniosek o odwołanie Daniela Obajtka. Czy pan widzi takie powody, aby Daniel Obajtek stracił stanowisko prezesa Orlenu? Dziękuję.
Szanowni Państwo, pan prezes Daniel Obajtek doprowadził do tego, że powstał w Europie Centralnej, w Polsce, potężny koncern multienergetyczny. Ten koncern może taniej kupować ropę na rynkach zagranicznych. Ten koncern może nas zabezpieczać dużo lepiej niż to było jeszcze kilka lat temu, przepraszam, kilka miesięcy nawet temu, kilka lat temu również, ale kilka miesięcy temu przed zwyżkami cen gazu. Jednocześnie pan prezes Obajtek dokonuje skomplikowanych fuzji, połączeń, akwizycji na rynku międzynarodowym. Umacnia siłę polskiego koncernu, naszej chluby, naszej perły w koronie, czyli Orlenu na rynkach międzynarodowych. Myślę, że za tak przemyślaną strategię, z taką determinacją realizowaną, a wiem, o czym mówię, bo sam w życiu kiedyś też zajmowałem się fuzjami skomplikowanymi, pan prezes Obajtek realizuje te procesy, więc uważam, że należy mu się za to naprawdę jakiś bardzo dobry medal.
No, to tak jak widzicie, cała wypowiedź tutaj, może nie cała, ale większość merytorycznej wypowiedzi Mateusza Morawieckiego odnośnie odwołania być może Daniela Obajtka, chluba Polski, która powinna dostać medal. Tak pokrótce można Tutaj słowa Mateusza Morawieckiego dotyczące Obajtka. Obajtka, który bardzo mocno musi się tłumaczyć z decyzji, dlaczego te ceny paliw były zawyżane, skoro ropa i dolar nam spadały. Nawet nie pokusił się o jakieś mocne tutaj P R-owe rzeczy, po prostu tutaj opowiadał o tym, że kupujemy z zewnątrz ropę, te ceny nie mogły być zaniżane, no takie masło maślane, kto miał uwierzyć, to na pewno uwierzy w tą propagandę pisowską, jeśli chodzi również o prezesa Orlenu i te tłumaczenia dla mnie i dla wiadomości waszej nie dociera do mnie tutaj ta narracja, według mnie sztuczne zawyżanie cen paliw tak naprawdę odbiorcom i beneficjentem tego będzie Orlen i dzięki temu skarb państwa, do którego, jak widzieliście, trafią, czy też trafi większość zysków, także nie każdy z was już we własnym zakresie podsumuje tutaj tą decyzję, czy jest to sprawiedliwe według wszystkich Polaków, czy jest tutaj ta sytuacja zgodna z prawem i czy UKOKiK powinien mieć możliwość w ogóle kontrolowania firmy, no bo jeśli kontrolujemy wszystkie firmy, no to każda z firm powinna być traktowana tak samo, przynajmniej ja tak uważam. Dajcie znać, co wy myślicie o tej aferze paliwowej, jakie jest wasze zdanie. Czekam niecierpliwością na wasze komentarze. Jeśli chodzi o odcinek dzisiejszy, myślę, że to wszystko. Krótko, zwięźle postarałem się sprecyzować wam moje spostrzeżenia dotyczące sytuacji makroekonomicznej czy też gospodarczej w Polsce, o dwóch najważniejszych rzeczach, o których w ostatnim czasie się mówi, która dotyczy każdego z Polaków, ponieważ inflacja i tutaj część oszczędności waszych wyciąga do kieszeni i daje rządzącym. Jest to nic innego jak ukryty podatek. Sama decyzje Rady Polityki Pieniężnej mocno oddziaływują po prostu na kredytobiorców, czyli dociskają ich jeszcze bardziej, dzięki temu płacą jeszcze większe raty i tak samo tutaj te decyzje są bardzo istotne, a ceny paliw to, jak wiecie, przekładają się wszędzie, ponieważ jeśli jest droższy transport, to pieczywo i poszczególne produkty będą droższe i po prostu te ceny zostaną przerzucone na konsumentów. Wasze podróżowanie również będzie droższe, także nie każdy z was sobie odpowie już na to pytanie, czy wszystkie te działania propagandowe w Polsce są uczciwe wobec nas, Polaków. Dajcie znać proszę, co sądzicie o tym odcinku, co sądzicie o tych tematach, jaka jest wasza opinia. Czekam niezmiernie na komentarze po tym odcinku z waszej, z waszej tutaj, z waszych przemyśleń tego, jak wy dostrzegacie tutaj, czy postrzegacie tą sytuację w Polsce. I oczywiście, jeśli odcinek wniósł wartość w wasze życie, łapa w górę, kliknijcie subskrypcję, pomóżcie tutaj mi w rozwoju tego kanału. Dla was też będzie informacja o nowych odcinkach, żebyście byli na bieżąco z tym kanałem. Zapraszam i zachęcam was serdecznie do oglądnięcia pozostałych filmów. Jak tydzień temu dodawałem dla was odcinek sylwestrowy. Jeśli jesteście ciekawi podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, znajdziecie tutaj link w prawym górnym rogu i zachęcam i zapraszam was również do e, tutaj oglądania pozostałych, tutaj korzystania z pozostałych social mediów, jak i YouTube, Facebook i tak dalej. Wszystko znajdziecie w opisie. Zapraszam i zachęcam was już do oglądnięcia następnego odcinka. Miłej i spokojnej niedzieli. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!